Siemanko, z tej strony J J Joko, a to jest kolejna gierka, właściwie to minigierka. Tak, jestem na minigame o nazwie Splegg. E, no nie, fajnie, wszyscy już się zapchali. Bo po co? Nie! Tak, tutaj mnie, trzeba mieć dobrego kompa, a szczególnie myszkę, bo gdy macie laga, nie jest fajnie. No i o wilku mowa. Fajnie. E, zrobimy sobie... Zrobimy. Właściwie zagramy trzy razy. No gdyż Splegg jest naprawdę krótki. W porównaniu do Hide and Seeka to po prostu nie można tego porównywać, tak to powiem. No nie jest najgorzej, trzech graczy dostało. Ja jestem jednym z nich. No, już nie jestem. No to ja robię pauzę i widzimy się na arenie.
Dwa, jeden.
Okej, zaczynamy za jeden, zero. Okej, już jesteśmy na arenie. Arena jest chyba ta sama. No nie widzę różnicy. Chyba w F P S-ach. Tak. dziewięć F P S-ów. No widzicie to? Ładować ludzi. Coś mi się wydaje, że to nie są moje lagi. Tylko serwerowe. No bo goście też nie byli zadowoleni u góry. Przynajmniej ja tam nie widzę zadowolenia. Ale okej. Nie obchodzi mnie to. Na razie ja jestem zadowolony i jest git, nie? Okej. Zrzuciłem go. Graczy czterech. O, coś tu jest zlagowane, bo tu na czacie pisze, że trzech. No to podobnie jak wcześniej. Ciekawe, jak będzie teraz. Powiedzmy, że wcześniej się bawiłem. O, już jest bardzo dobrze. Zostałem sam na sam. Jedziemy z gościem solówkę. Na razie jest bardzo dobrze, nawet bym powiedział.
Na... No. I co dobre, długo nie trwa. Dobra, widzimy się na kolejnej arenie za jakąś... Za jakieś trzydzieści sekund właściwie. Dobra, siemanko, jesteśmy już z powrotem na arenie. No teraz jest dużo lepiej. Wiecie dlaczego tak było? Ekran. Powiem tak, ekran. Co ma związanego z tym ekran? Powiększyłem sobie Minecrafta i to po prostu bardzo dużo laguje. Nawet o tym nie wiedziałem. Dobra, zwaliliśmy go, ale sami spadliśmy. No to już jest trzecia i ostatnia runda. Dlaczego tak szybko? Wydaje mi się dlaczego, że... No, że po prostu nie ma tu zbyt dużo graczy. Ale nie jest tak zawsze. Bo powiem wam, że koło godziny dwudziestej drugiej jest już ich zawsze dosyć sporo. Dlatego ja wolę grać teraz, bo potem niby aren jest dużo, ale ciężko się na nie załapać. Okej. Poparkurzymy sobie chwilę, niech oni się po... zeszczelowywują. Nie wiem, jak to powiedzieć. Ale dobra. Niech zrobią co chcą. Okej. Mam nadzieję tylko, że sam nie spadnę. Bo to by już nie było takie fajne. Okej. Zostało dwóch graczy. Ja i on. On i ja. <laughs> Dobra. Nie chcę cię denerwować, panie. Ale wygrałem! Tak, w końcu. I to był wielki finish w stylu J J Joko. Jeżeli będziecie chcieli uzyskać więcej filmików z tego typu gier, no to piszcie komentarze, lajkujcie, no i subskrybujcie. Mam nadzieję, że mój kanał się rozwinie. No i... No i ja wam podziękuję. Siemanko.